Buduję taki pakiet baterii dwunastowoltowych pod trzy S. Parametry. No, szału nie ma, znaczy szału. siedemdziesiąt dwa amperogodziny. Tylko problemem będzie właśnie napięcie nominalne. Przy trzy sześć jest tylko dziesięć przecinek osiem wolta. I dość słabe napięcie, a przy pełnym ładowaniu dwanaście przecinek cztery bodajże. Zobaczę. Nie, dwanaście przecinek sześć. No właśnie. cztery S było lepsze, bo to, bo to takiego webastu będzie ogrzewania postojowego. No jak zobaczyłem, to ono na szesnaście woltów obsługuje. Czyli troszkę źle zacząłem, ale zrobię sobie dwie baterie. Jedna będzie taka. No to oczywiście lipaka, jak widać, użyłem. Już trochę lepiej robię. No i protektory na plusy pozakładane. Tu już trzeba troszkę bardziej pomyśleć o jakimś zabezpieczeniu. No i czas na zgrzewanie. Bateria zgrzana. I nawet podłączyłem tak na sztukę to takie organy. No jeszcze na komunię dostałem, czyli trochę lat mają. Wszystko działa. No dalej nie wiem jak szło. <laughs> Budowa baterii trwa dalej. Przewody podłączam. Lutowane tu ładnie. O. Kabel solarny. I takie zakończenie będzie krokodylkowate. Będzie fajnie można podłączyć i odłączyć szybko. Pod do ładowarki albo cokolwiek chcemy zasilić. No i tutaj, i tu jest na minus tak samo. Tylko że odwrócone jest jakby. Tu jedno będzie szło do B M S-a, a drugie sobie zrobiłem takie, żeby ominąć B M S-a i większy amperaż też szedł. Bo B M S ma no sześćdziesiąt aż <laughs> amperów to w sumie. Ale może do zgrzewania. Zobaczę testownie, jak będzie zgrzewać na tym zgrzewarkę pod D C.
Dobra. Biorę się dalej do roboty. No i skończyłem. Gotowa bateryjka. Raz dałem taśmą, później jeszcze dałem to takie materiałowe. Zawsze będzie trochę chronić mechanicznie i temperaturowo też, nie? Bo jak będą jakieś ujemne temperatury, to dobrze jakby troszkę było cieplej w tej bateryjce. No i później jeszcze raz taśmą dałem. Tyle. Taki no trzymanie minusa, żeby gdzieś tam plusa nie dotknął. No tyle. Już podłączone przez B M S. Działa. No i będę jakieś większe dawał obciążenie i testował ją. No nawet fajnie wyszło, powiem. No jeszcze napięcie dwanaście dwa. No to nie jest tak źle. Jeżeli duże spadki nie powinny być napięcia. Jest dość wydajna bateria. Trochę tych ogniw poszło. Gdzieś dziewięćdziesiąt, tak? Po trzydzieści było. No. Kolejny test baterii. Tym razem wkrętarka, taka po dwanaście. A, osiemnaście niby, ale to tam bez znaczenia. Leży od akumulatora. Spadek napięcia. Bez obciążenia. No i spróbujemy wkręcić coś. Zobaczymy spadek pod obciążenie. O, siła jest. Więcej niż ten mały, co używałem go. Tak to wygląda. Podłączony pod odgrzewanie. Oraz odpalimy. dziesięć stopni jest, to nawet nie jest tak zimno. Najniższa moc. No jedenaście dziewięć pokazuje. No, trochę przekłamuje ten licznik raczej. Z moich obserwacji wynika. No dobra, odpalamy. Zobaczymy. Zobaczmy napięcie. No nie ma jakiegoś spadku. Przy kwasowym to spadało nawet do dziesięć i pół. No ale zobaczymy, jeszcze chwilkę dajmy.
Pompka ruszyła. Świeca dalej grzeje. A już włączyła się świeca. Czyli jakieś cztery minuty minęły. I zaczyna już grzać. cztery S było lepsze, jednak to napięcie wyższe. Mimo że są takie spadki napięcia. No ale już następnym robię pod cztery S. To był trochę mój błąd. No ale ta też się przyda. Na wymianę będzie, albo do zasilania jakiejś wkrętarki czy czegoś. Czy awaryjnego odpalenia auta może też by dało radę. Grzeje.